Chcielibyśmy pierwszy raz zrobić takie mistrzostwa Świebodzina, podzielić to na grupy. Dziewczynki, chłopcy z podstawówki, dziewczynki i chłopcy gimnazjum. Nazywałoby się to Iron Children, sto dwadzieścia osób by było, a ze szkół gimnazjalnych już Iron Boy, czterdzieści Iron Girl, czterdzieści. Byłoby to pływanie, rower i bieganie. Triatlon typowy, tylko nie na tych, nie na tych dystansach. Dużo się mówi, że ta młodzież tak jest nieusportowiona i, i słabo sobie radzi w tym wszystkim. Właściwie myśmy rozmawiali o tym jeszcze dwa czy trzy tygodnie temu. Temat jest z przełomu roku, panie Rysiu. Także sami się trochę boimy, jak to wyjdzie, bo to jednak mnóstwo tych dzieciaków, szkoły chciałaby dostać cynk, żeby już te ekipy sobie przyszykować. No nie każde dziecko wystartuje, zgody rodziców i tak dalej, kupę rzeczy. Wychodzi nam tutaj, że to jest koło, koło dwustu dzieciaków by było w to zaangażowanych. No i też to wszystko trzeba by ubezpieczyć, jakieś koszulki, medale, nadruki, puchary, smycze z identyfikatorami, jakieś tam bony żywnościowe, artykuły spożywcze, posiłki regeneracyjne, no, no co, coś, żeby to jakoś wyglądało.
No, dzieciaki są ubezpieczone. W szkole, oczywiście, że tak. A to ma być Wilkowo.
Grochóweczkę jakąś trzeba by nagotować dzieciakom, sprzęt nagłaśniający, transport, obsługa medyczna, agencja ochrony, bo oni by biegli ścieżką, nawet nie koło Wilkowa, jechaliby rowerami, ale ścieżką do połowy tylko dobiegaliby i wracali. To by było za długo, za długi jakby, za długa, za długa trasa do nich, dla nich. Także teoretycznie można by zorganizować jakąś fajną imprezę, która mogłaby się cyklicznie co roku powtarzać. Skąd ten mini triatlon? No, no kwestia położenia. No jest jeziorko, jest ścieżka rowerowa w koło, można pobiegać, pojeździć. Jest czas na koniec roku, to znaczy tego dwudziestego piątego czerwca oni to planują zrobić. Na tyle dzieci, czy to duża kwota? Trudno mi powiedzieć. Nigdy tego nie, nie robiliśmy na taką skalę.
Myślę, że nie. Ale jak pieniądze zostaną, słuchajcie Państwo, jak pieniądze zostaną, to przecież się to zwrócą.
Właśnie
Tutaj nie ma co szaty rwać, trzeba zabezpieczyć.
To znaczy chcielibyśmy, żeby wszystkie dzieciaki
pieniądze nie zostaną, kurde.
Tak.
dostały dyplomy, medale, żeby były, żeby każdy dostał.
No właśnie.
Także to wszystko trzeba razy, razy dwieście liczyć.
To jest.
No to tak jak robimy, no, czy tam w ręcznej, to też wszystkim się daje, no nie dasz tylko trójce, która wygrała. Jakieś jednak panty trzeba by, to będą cztery kategorie dziecięce. Myślę, że no, słuchajcie, no przy tym pewno i kupa rodziców się będzie kręcić coś, no zro, zro, robi, robi się duża impreza jakby, nie?
Tak, tak.